Przyciśnij lewy przycisk myszy i użyj wsad, żeby zjechać. Jej! Wow. Okej. I gdzie teraz? Tutaj. Chciałbym, żeby jednak urozmaicili tą grę, żeby coś innego było niż te skoki. Bo jak na razie to się po prostu takie dość monotonne staje. Ale okej, nie narzekam. Mnesist. Okej. Czyli Mnesist to jest chyba, aż sobie zerknę, bo chcę mieć wszystko w miarę. A, tab. Tab chyba powinienem. Dziennik. Tak, wspomnienia o przeciwnikach. Dobra. Fajnie. I co teraz? Czyżbym musiał iść gdzie indziej jeszcze, czy... No come on. Gdzie mnie teraz gra posłała? A, tutaj. Dobra. Dobra. W górę idziemy. Jej! Jezu, co tam za świątynia? Nie no, bez kitu, to nie wygląda jak Paryż. Zupełnie.
Finally.
Ale jak mi się zdaje, zaraz tutaj będzie ktoś podpierający się nogą o ścianę i znajdę jakąś paczuszkę. Ach, ta mechanika. Licking brain. O, tutaj jest coś. Świeci się. Dobra. Wychodź stąd, ale wiecie co, najpierw to ja może tutaj
Bob, shut up!
Sat. Plasterek. Co oni tutaj robią? W ogóle jakaś inna postać, jakiś robocik.
Someone gave Johnny
No widać, że bardzo świeże jedzonko, tak w sumie. Dobra. W takim razie nie będę zbytnio teraz przedłużał i robił dużyzn.
laughing in the dark.
Tommy Globus. Identyfikacja.
Johnny wants my heart for Christmas. You know that, huh, Tommy?
You're safe here, Bob. Don't sweat it.
Well, I'll be! Edge did it! <laughs> Come here, sweetheart.
<laughs> Jest bardzo zadowolona z jego reakcji.
Nilin, seems like a lifetime.
I'm sorry. I have no memory of you.
You really can't remember this pretty boy face of mine?
I'm sorry.
<laughs> Faktycznie śliczny.
Hell. Well, we all lost bits and pieces in the war. But you're free, sweetheart. That's what counts.
I guess. Feels like I'm lost.
First things first, sister. Let's get you out of those straps.
Mhm. Ktoś się na nią czai?
That glove over there? It's yours. I rescued it from your safe house, along with your fancy combat skin. Lucky thing they caught you on a day off.
Jakiś sexy strój się szykuje.
Now this is 100% Nilin. Way above the model I used to use. It's beyond me, sister. You're the only one who can use it.
What did they do to you?
Wow. Co ci zrobili?
Down there, in La Bastille. Unlike you, I had to stay for the whole program.
To musieli go nieźle wymęczyć w takim razie. Tylko nadal nie rozumiem, co oni tam robią takiego.
Well then, let's get you changed.
W tym szpitalu, laboratorium.
Your combat skin is in the locker.
No, miałem rację z tym strojem.
Bob! Get out of here!
<laughs>
I'll call Johnny!
A to podglądacz stary.
Big advantage with the natives is they've got the memory of a goldfish.
Aż się wystroiła.
No risk of him turning you over to
Wszystko w tej grze jest brudne.
The bounty hunter? Is she dangerous?
Determined. She'll turn the slum inside out to catch you.
O! O, właśnie pomyślałem, że ktoś się napadnie.
Not just to catch you. Typical brain rat. Barely outside and already working.
Nilin? Nilin!
Jej. Będzie trzeba z nią walczyć może?
This is for you, David.
Olga Sedowa. Remiksuj pamięć. No i o co chodzi? A, tutaj rękawica, czy cokolwiek takiego. Wow. Nie wiem, jak na to twórcy wpadli, ale jestem pod wrażeniem.
Pamięć Olgi. Aha. Nie no, super. <laughs> Nie ma co. Lekki mindfuck. Okej, jest jakiś szpital. Ktoś się pojawił na tym łóżku.
This is for you, David.
This memorial transfusion has a good chance of healing your husband, Mrs.
Transfuzja pamięciowa.
Sedova. Shared happy memories have an extremely positive impact on patients.
Ten lekarz jest z jakiegoś horroru. Wygląda jakoś strasznie.
The syndrome that your husband suffers from is a classic. Excessive memorial deletions, acute dependency on exterior mnemonic triggers, aggravated risk of floating identity.
Nadmierne wyparcia pamięciowe.
In short, the inevitable shattering of already fragmented personality. Here, these endorphins should lubricate the process and help ease his receptivity to the transfusion.
Come on, David. Remember us. Remember yourself.
Memorial transfusion complete.
<laughs> Don't worry. NMP is the best hospital for the treatment of memorial afflictions.
No i w czym rzecz tutaj będzie?
Everything will be all right.
Wszystko będzie dobrze. Już to widzę w tych oczach doktorka.
Time.
Yes.
Zaraz go zabiję pewnie ten doktorek.
Ah, good.
O.
The initial results are encouraging.
Zlecenie na Nilin.
Need to schedule more treatments. Great deal more.
Pojawiło jej się.
It's an extremely expensive process.
Continue, Dr. Quaid. I can cover his treatment.
No nieładnie, woli kogoś upolować niż stać przy mężu. Cel. Spraw, by doktor Quaid zabił Davida. Aha. Fajnie. Ciekawe jak. Okay. Pierwszy krok to znalezienie usterek pamięci, z którymi może dokonać interakcji. Z którymi możesz dokonać interakcji. Poruszaj myszką, póki nie znajdziesz usterek pamięci. Możesz przytrzymać lewy przycisk myszy, by przewijać szybciej. Dobra.
Co to jest? Aha. Znajdujesz usterkę pamięci. Znaczy, gdy jest usterka, to tak się pikseluje ekran w pewnym miejscu. Dobra, wciśnij E, by ją uruchomić.
The NMP is the best hospital for the treatment of memorial afflictions.
Okej. No i co to da z tą ręką?
Everything will be all right with time.
Yes, of course.
Ah, good. The initial results are encouraging. We need to schedule more treatments. Great deal more. It's an extremely expensive process.
Continue, Dr. Quaid. I can cover his treatment.
No dobra. Pamięć Olgi jest przetwarzana zgodnie ze zmienionymi przez ciebie szczegółami. Samo odblokowanie pasa nie wystarczyło. Okej, czyli przewijać dalej. Teraz znajdź odpowiednią kombinację usterek pamięci, która sprawi, że dr Quaid zabije Davida. Dobra. W takim razie cofniemy interakcję. Tak? Dobra, cofamy i może przewinę na maksymalny koniec. Myślę, że to nie będzie taki zły pomysł. Tam coś się dzieje ciekawego.
This memorial transfusion has a good chance of healing your husband, Mrs.
Okej, doktorek się pojawił, czyli
Sedova. Shared happy memories have an extremely positive impact on patients.
muszę teraz wypatrywać ekranu, żeby ogarnąć te błędy.
The syndrome that your husband suffers from is a classic. Excessive memorial deletions, acute dependency on exterior mnemonic triggers,
O, tutaj coś jest, tutaj coś było.
aggravated
O, jest coś. Kapsułki. Zamień. Okej, w takim razie jedziemy dalej.
risk of floating identity.
O, następne. Stolik.
In short, the inevitable
Mam nadzieję, że to się złączy w jakąkolwiek logiczną całość.
of an already fragmented personality.
Gdy te wszystkie elementy zaznaczę. Mam przynajmniej taką nadzieję.
Here, these endorphins should lubricate the process
O, tutaj coś jest. Strumień pamięci. Dobra. Odwracamy go.
Memorial flux inversion in progress.
and help ease his To the transfusion.
A i jeszcze... A dlaczego nie mogłem odblokować ręki? Takie dziwne troszeczkę. No i co się dzieje? No i teraz ta laska zaczęła coś dziwnie reagować.
He's pouring into me! Stop him!
Mrs. Sedova?
Collapse of donor identity imminent.
Co się stało?
Screams. Where is my face?
It's impossible!
Sever my flesh!
Jej. Ogólnie teraz miga ten ostatni efekt, który dałem. Znaczy...
So empty. So...
Ten ostatni jest spaczenie pamięci, więc może nie będę go włączał po prostu następnym razem. Bo to mieliśmy zabić tego męża. Odwrócenie transfuzji pamięci zabiło Olgę. A, no to właśnie, to była chyba ta transfuzja pamięci. Nazywa się to błędem pamięci, bo nie możesz pamiętać tego, czy nie żyjesz. Aha. Dobra, w takim razie przewijamy od początku i nie będziemy zaznaczać... O, tego nie. Czekajcie. O, teraz jest już w porządku.
Fragmented personality.
Odznaczone jest to pierwsze narzędzie, także może troszeczkę przyspieszę czas, bo to takie troszeczkę jest powolne.
Here. Help ease his receptivity to the transfusion.
Okej, nie zaznaczyłem tego urządzenia do transfuzji i teraz kolej zaczyna dostać drgawek.
Tachycardia.
Doktorek się zdziwił troszeczkę.
This is unusual.
Doctor, what's wrong?
He's a little flustered, that's all. Nothing to worry about.
Wow.
Try to focus on peaceful memories.
O, tutaj coś jest. Maska anestetyczna. Rozwiąż? Spoko. Dobra.
Come on, David. Remember us.
O, i teraz rączka będzie.
Remember yourself.
O.
Jaws of the clouds, where do you
Zombiaczek się zrobi zaraz z niego pewnie.
The flies eat me! The flies hate me!
Wow. O. Teraz mogę ten pas odblokować. Skoro zaczął się ruszać. Nie, to nie wygląda to zbyt fajnie. No ten lekarz, mówię, ten lekarz jest podejrzany.
Take my eyes! Filthy degenerate, die!
Ups. No to dziewczyna nie będzie miała miłego wieczoru.
Okej, wracamy na ziemię. Do Paryża.
I'm not here to take you in. Do you still plan to take down Memorize?
Yes.
O, jaka zmiana. Nie chcę jej zabić, jak miło.
Then we share the same enemy.
Well, there's a turnaround. I mean, a happy turn-up. For everyone.
I know Olga has her own reasons.
Actually, just the one reason.
The great Olga Sedova siding with the errorist revolution.
Olga Sedowa.
Must be something in the water.
Last time I took you in, you were young and quick on your feet. Just because you're not on my list doesn't make us drinking buddies.
No, myślę, że jeszcze troszeczkę ta Olga nabroi w przyszłości.
Don't sweat it. I'll cancel the romantic weekend for two. But Nilin has a rendezvous with high society, and the route is alive with surveillance.
Nilin ma spotkanie z klasą wyższą, a na trasie jest pełno monitoringu.
You got any ideas?
Oh, I got better than ideas.
A, czyli kolejna misja jakaś w zwalczaniu zła i manipulatorów. O, coś podleciało ciekawego. Wow.
That's the Nilin I know. A magician. Nobody can turn heads quite like you.
First you hit me, then you ruin my little business. You want a love-hate relationship, you got one.
Whatever, we're wasting time.
Thanks. Tommy, truly.
No, jak miło.
You haven't lost it, sweetheart. Edge was right to bet it all on you.
No to skoro wszyscy na nią liczą, to trzeba sprostać tym oczekiwaniom.
Everybody's counting on you!
Tak więc co, powolutku kończymy. Mam nadzieję, że się scenka skończy zaraz. Koniec końców okazuje się, że człowiek nie jest tak do końca winny. Nie on rozpoczął historię, nie jest też zupełnie niewinny. Ciągnie ją dalej. O, także już kolejny cytat, który zaserwowała nam gra.
My head may still be full of amnesia, but the risks Tommy and Edge have taken to free me have got me feeling
Troubled. Now they want me to punish Neo-Paris's privileged few. Edge talks about a clandestine mission to be accomplished in the heart of the Saint Michel Comfortress. About a brutal wake-up of this high-security district, making it fertile for the seeds of revolution. And why not? Though his fight is legitimate, it's his friendship that has been clinging to my drifting thoughts. Why did our enemies erase my memory? Am I really that dangerous? In my chest, my throat, on the tips of my fingers, I can feel the throb of the power that scares them so. It scares me too. The power to take what someone is, their memories, and bend them to my will. To rewrite their history. To play God. The mere thought sends me reeling. If this ability really is the core of who I once was, then I must relearn what has been taken from me. I must master this talent.
Jej, chapter drugi. Dobra, więc... Tylko żeby nie było cutscenki, bo jej nie będę mógł przewinąć i stracicie coś najważniejszego. Makrofalówka. Używaj pracowni kombinacji, by stworzyć coś tam. Dobra, jesteśmy... Ojej, w końcu światło dzienne.
Welcome to the Saint Michel District. Thank you for flying Air Sedova. Good hunting.
Już Sedowa, powiadasz.
I could do with a guide.
No can do. Family business to take care of.
No okej, ale przynajmniej w miarę przyjaźnie to wygląda. W takim razie tym oto...
Your first target's name is Kaori Sheridan.
O, jeszcze ten brat zadzwonił.
You need some confidential codes hidden in her memory.
Who is she?
The most famous architect in Neo-Paris. Stored in her brain is every detail of every building she's designed.
How do I find her?
Your contact goes by the name of Bad Request. He's waiting on the last floor of the Saint Michel Rotunda.
Dobra, w takim razie no, w następnym odcinku będziemy likwidować panią architekt i tam się z kimś spotkamy po jakieś informacje. Także siemanko i jeżeli wam się spodobało, to oczywiście łapki w górę, mile widziane, bo to cholernie motywuje do dalszego nagrywania. Żegnajcie.